Masz czelność prosić mnie o pomoc po tym, co mi zrobiłeś. Po tym, co o rany. Felicjo, to nie byłem ja. Doc Ock przeniósł swój umysł w moje ciało. Jeśli miałaś kłopoty, to przez niego. Nie obchodzi mnie to. G, G, A, A. S, K, R, O, B. Spider mnie załatwił. Wyszłam na idiotkę. Nikt nie będzie mnie szanował, jeśli cię przy przykładnie nie ukażę, jeśli nie zapłacisz. Co? A zatem koniec udawania. Hej, o mało. K, R, N, H. Cię nie zabiłem. Sama jesteś sobie winna. Bezmózga idiotko, zmusiłaś mnie. Tak jest. Ty, try, u, mfalny powrót przyjaznego Spidermana z sąsiedztwa. To oszustwo, podstęp. Nie szkodzi, że się dowiesz, bo przecież nie wyjdziesz stąd żywa. Nadal jestem od to nem oc ok Okta. U. Sem. O, C, T, A, U, I, U, S, N. I teraz kości zostały rzucone.